Cześć drodzy widzowie, z tej strony LEGO Fanka. Dzisiaj wraz z magazynem LEGO City wyruszyliśmy w plener, a do czynienia mamy z trzecim numerem, z nurkiem oraz rekinem. Cena jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Magazyn LEGO City ma podobną konstrukcję treści jak w innych magazynach LEGO. Znajdziemy tu komiksy, zabawy, ciekawostki, reklamy innych magazynów wydawnictwa, a także plakaty, które można powiesić sobie na ścianie oraz informacje o emitowanych kreskówkach na Cartoon Network. Znajdziemy również konkurs, w którym możemy wziąć udział i wyniki poprzedniego konkursu z wcześniejszego numeru. Dodatnio w kolejnym magazynie będzie Strażak, wyjdzie dwudziestego czwartego października, a kolejnym reklamowanym magazynem jest magazyn Nexon. Woreczek prezentuje się tak, niestety nie zauważyłam w kiosku i został on porwany, przez co może nie być kilku elementów. Dostaliśmy również poradnik przewodnika. Jest to świetna książeczka, w której dowiemy się o ekwipunku, pojazdach, zwierzętach w dżungli i o wielu ciekawych rzeczach, również dużo zabaw. Myślę, że jak ktoś lubi City, to warto, żeby ją wziął w jakimś większym sklepie LEGO lub kupił ten magazyn specjalnie dla niej, bo według mnie warto. Rekin w LEGO debiutował wiele razy w nowych wersjach. Bardzo się cieszę, że dostaliśmy właśnie taką. Z oczami nadrukowanymi, ja takiej jeszcze nie miałam. Możemy ruszać paszczą, a także ją odczepić, bo to oddzielny element. Niestety okazało się, że w woreczku nie ma jednego elementu, a trafiło na łom. Szkoda, bo mogłabym Wam go pokazać, ale dostaliśmy hełm z takimi fajnymi okularami, główkę typowo uśmiechniętą, bo pan lubi swoją pracę, a także specjalny sprzęt do nurkowania oraz strój, który już znamy z zestawu Zabawa na plaży. Nie chcesz kupować starter setu? Proszę bardzo, jest magazyn LEGO City, z czego się bardzo cieszę i będę na pewno recenzować kolejne numery tego pisemka. Szkoda, że nie dostałam elementu, ale to nic. Napiszcie, czy podobają się Wam takie recenzje w plenerze, czy mam robić więcej, czy jednak wolicie w studiu. Cześć!